Mafia The Old Country to tytuł, na który nieszczególnie czekałem, mimo że fanem serii jestem od dawna. Ale jako że grę dostałem w prezencie, stwierdziłem, że dam jej szansę. Tytuł ogrywałem na P S pięć, ale gra jest również dostępna na P C oraz Xboxa. Czy nowa Mafia dowozi? W skrócie i tak, i nie. Nowa Mafia to prequel dla całej serii. Gra rozgrywa się na słonecznej Sycylii z początków dwudziestego wieku. Naszym protagonistą jest zwyczajny, pokrzywdzony przez los pracownik kopalni siarki imieniem Enzo. Jak to w przypadku mafii bywa, nasz protagonista w trakcie rozgrywki przechodzi ścieżkę od zera do bohatera. Strukturą historia przypomina mi mocno część pierwszą. Mamy więc bohatera, którego z opresji ratują ludzie z półświatka, następnie by się niejako odwdzięczyć, a jednocześnie wkupić ich łaski, wykonujemy różne prace w stylu przynieś, wynieś, pozamiataj, zaczynając od pracy stajennego, powoli wchodząc w mafijne buty przy zbieraniu haraczy, a na likwidowaniu niewygodnych gości kończąc. Moim zdaniem historia to właśnie najlepszy i najmocniejszy punkt tej odsłony. Mimo że należy raczej do klasyki gatunku, to w kilku miejscach potrafi nieźle zaskoczyć. Mamy tu też cały wachlarz ciekawie rozpisanych pobocznych postaci, które potrafią autentycznie wywoływać w nas określone emocje. Mamy świetnie wyreżyserowane cutscenki, jest też trochę drobnych smaczków dla fanów serii w postaci różnych cameo czy też znajdziek. Należy zaznaczyć, że gra jest liniowa, podobnie jak to miało miejsce w pierwszej części czy drugiej, co za tym idzie przechodzimy przez całą historię jak po sznurku, bez zbędnych wypełniaczy. I mimo że historia nie jest za długa, bo całość udało mi się ukończyć w niespełna dziesięć godzin, zdecydowanie jest w stanie utrzymać naszą uwagę do samego końca. Czego by nie mówić o grafice, wirtualna Sycylia wygląda pięknie. Widoki, projekty konkretnych budynków czy modele postaci i samochodów potrafią robić wrażenie. Gra została zbudowana na silniku Unreal wersji piątej, co ma oczywiście swoje zalety i wady. Jak już wspominałem, ogrywałem tytuł na P S pięć. Tutaj gra pozwala nam na wybranie dwóch trybów graficznych. Mamy więc sześćdziesiąt F P S w trybie Performance oraz trzydzieści F P S w trybie Quality. I tu zaczynają się pierwsze schody. Testowałem oba tryby, przechodząc pierwszą połowę gry w trybie Performance, a drugą w trybie Quality. W obu przypadkach ilość miejsc, w których liczba klatek potrafiła chrupnąć, moim zdaniem była co najmniej zadziwiająca. Najgorzej było w miastach, albo właściwie miasteczkach, bo miasto my tu nawet nie mamy. Ale nawet na bezdrożach gra potrafiła chwilę zwalniać. Kolejna sprawa. Jeśli gramy w trybie sześćdziesięciu F P S, to niestety ale wszystkie cutscenki i tak będą się wyświetlać w trzydziestu klatkach. I za każdym razem, gdy jakaś cutscenka się aktywuje, mamy takie paskudne przejście z jednego trybu w drugi.
The temple's been here for more than
Kwestia modeli. O ile modele postaci są naprawdę świetne, o tyle ilość modeli wszelakiej maści wrogów mocno mnie irytowała. Z racji, że gra naprawdę lubi często nas zasypywać przeciwnikami w trakcie wszelkiej maści strzelanin, miałem wrażenie, że strzelam w kółko do tych samych czterech, może pięciu gości. Oczywiście każda grupa, czy tam każda rodzina mafijna ma swoje modele postaci, ale nadal w obrębie tej grupy wydaje mi się, że tych wariantów jest za mało. Jeśli miał to być zabieg wzbudzający nostalgiczne wspomnienia z części pierwszej, no to muszę przyznać, że się udało. Coś, co również dało się zauważyć, to czasem lekko drewniane przejścia między animacjami, czy to wsiadania na konia, czy wsiadania do samochodu, ale myślę, że to drobnostka, na którą można śmiało przymknąć oko. Muszę też powiedzieć kilka słów na temat interfejsu. Nie wiem, czemu miał służyć ten zabieg, ale gra nie posiada minimapy, co przynajmniej mnie potrafiło nieraz frustrować, jak chciałem dojechać w jakieś konkretne miejsce. Na szczęście mamy namiastkę systemu G P S w postaci wirtualnych znaków przy drogach wskazujących kierunek do aktualnego celu misji, ale i tu mam wrażenie, że znowu ktoś o czymś zapomniał, bo nie jesteśmy w stanie ustawić własnego znacznika, do którego chcemy dojechać. Przyczepię się jeszcze do znacznika celu misji. Czy tylko ja miałem problem go zauważyć czasami na ekranie? No, spójrzcie sami. Do warstwy audio nie mogę się w żaden sposób przyczepić. Nie mamy tu może żadnych charakterystycznych utworów radiowych, jak to miało miejsce we wszystkich poprzednich odsłonach serii, ale za to przez większość czasu w tle usłyszymy naprawdę przyjemne aranżacje na motywach różnych dawnych sycylijskich utworów w wykonaniu orkiestry symfonicznej. Muzyka całościowo wpasowuje się świetnie w filmowy klimat opowieści. Jeśli chodzi o dźwięki otoczenia, pojazdów czy broni, to są one adekwatne do tego, co widzimy na ekranie. I tyle. Może tylko, albo aż tyle. Na plus z mojej perspektywy wypadają na pewno aktorzy głosowi w wersji angielskiej, a głos samego Dona Torrisi bardzo mocno przypominał mi Marlona Brando w Ojcu Chrzestnym.
My daughter, she tests my patience. I needed at the church before the baptism, but Isabella's taking her time.
I to będzie podpunkt, do którego mam najwięcej zażaleń. Słyszałem jeszcze przed premierą opinię, że nowa Mafia próbuje iść w ślady Uncharted. Nie do końca się z tym zgodzę, chociaż rzeczywiście w kilku miejscach wartka akcja, pościgi czy nawet fajnie oskryptowane sekwencje mogą tę serię nam przypominać. Szkoda, że jeśli chodzi o strzelanie, to mam dziwne flashbacki z pierwszej części Uncharted. Moim zdaniem w nowej Mafii strzelanin jest za dużo, a samo strzelanie nie jest w jakikolwiek sposób intrygujące. Mamy tu raptem kilka rodzajów broni, które między sobą różnią się statystykami właściwie, do tego granaty i możliwość chowania się za przeszkodami.
Co więcej, nawiązaniem do pierwszej części Uncharted jest ilość wrogów, często moim zdaniem nieadekwatna do sytuacji. Pod koniec gry wręcz byłem już znudzony kolejnymi falami przeciwników, którymi gra nas zalewa, tak jakby twórcy na siłę chcieli wydłużyć rozgrywkę. Poza strzelaniem możemy się też skradać. Kilka misji wręcz wymusza to na graczu i tu też znowu mam parę uwag. Po pierwsze, przeciwnicy są głupi. Za każdym razem, gdy spotykamy parę wrogów, którzy blokują jakkolwiek ścieżkę do naszego celu, wystarczy podejść bliżej, poczekać, bo zawsze, naprawdę zawsze aktywuje się jakiś dialog między tymi postaciami. Wystarczy poczekać, aż skończą gadać, rozejdą się wtedy w dwie strony świata i zostawią nam przejście wolne. Możemy wtedy po cichu zdjąć każdego z nich i droga wolna. Co więcej, gra pozwala chować ciała wrogów, swoją drogą w idiotycznych skrzyniach przypominających te z serii Hitman, ale w przypadku Mafii są one rozrzucone we wszystkich możliwych istotnych lokacjach. Nieważne czy to szczyt jakiejś góry, czy starożytne ruiny. Jeśli spotykamy przeciwnika, którego można zdjąć po cichu, to zapewne w okolicy jest taka skrzynka. Ale z tym chowaniem ciał jest jeszcze jeden problem, bo nie ma praktycznie zupełnie potrzeby tego robić. Ścieżki patroli N P C-ków są tak skonfigurowane, że zwykle na siebie nie nachodzą. W związku z czym przez całą grę ukryłem może kilka ciał i to na samym początku rozgrywki, bo później widziałem, że to nie ma już większego sensu. A teraz najlepsze. Walka na noże. Wiem, że nie jestem pierwszy, który ten temat grilluje, ale serio, ileż można wykonywać tę samą prostą minigierkę w trakcie dziesięciu godzin rozgrywki? Sama walka, powiedzmy sobie szczerze, jest okej, po prostu okej. Możemy atakować, możemy parować ataki, musimy też unikać ataków, których nie da się sparować z jakiegoś powodu i przetrwać czasem jakieś proste quick time eventy. Tyle. Gdyby ten element pojawił się nawet kilka razy przez całą grę, jest okej, nie mam z tym żadnego problemu. Ale nie, my tu walczymy z każdym poważniejszym przeciwnikiem właśnie na noże. Czasem nawet kilkukrotnie z tym samym, aż do znudzenia. Co gorsza, psuje to nieraz kompletnie tempo gry. Jest chociażby moment, gdzie uciekamy przez palącą się fabrykę, wszystko się sypie, wali, aż tu nagle przed samym wyjściem pojawia się jakiś osiłek, z którym, a jakże, musimy stoczyć pojedynek na noże, mimo że jeszcze przed sekundą mieliśmy pistolet w łapach i generalnie strasznie się śpieszyliśmy do wyjścia. Poza tymi wszystkimi problemami były też ciekawe pomysły. Możemy w pewnym stopniu chociażby kontrolować rozwój naszego bohatera przez specjalne koraliki znajdźki do różańca, dające różne drobne perki jak możliwość noszenia większej ilości konkretnego typu amunicji, czy chociażby cichsze skradanie się. Nie pytajcie, czemu akurat różaniec podnosi statystyki, tego nie wiem. Ale i ten system nie jest do końca przemyślany i właściwie zupełnie zbędny. Można śmiało przejść całą grę w zupełności nie zaglądając do tego pseudo drzewka talentów.
Ucieszyło mnie natomiast zapożyczenie z serii The Last of Us możliwości otwierania sejfów na słuch. Można zawsze poszukać gdzieś w okolicy kodu, ten kod zawsze gdzieś jest, ale sam fakt, że nie jest to wymagane i możemy przynajmniej poudawać prawdziwe rozbrajanie zamka, cieszy. Tak po prostu cieszy. Na sam koniec jeszcze kilka słów o znajdźkach. O ile same znajdźki to nic dla mnie jakkolwiek interesującego w grach, o tyle różne notatki, gazety czy inne stare fotografie są zawsze fajnym dodatkiem i rozwinięciem różnych historii. I w nowej Mafii też oczywiście tak jest. Poza gazetami i koralikami do różańca, o których już wspominałem, możemy jeszcze zbierać karty świętych oraz tajemnicze lisy, które, o ile mnie pamięć nie myli, były też w poprzedniej części serii. Karty i lisy nie mają kompletnie żadnej wartości, ani też nie dają żadnych dodatkowych bonusów. No ale jak ktoś lubi maksować osiągnięcia, to niestety będzie musiał je wszystkie znaleźć. Pozostaje jeszcze kwestia gotówki. Za zebraną kasę możemy kupować broń, samochody i ciuchy. Nic nadzwyczajnego, ale generalnie miałem wrażenie, że na wszystko wystarcza, jeśli tylko szperamy po kieszeniach pokonanych wrogów na bieżąco. I to by było na tyle. Chciałbym powiedzieć, że gra jest warta czasu i pieniędzy, ale mam bardzo mieszane uczucia w tej kwestii. Z jednej strony każdy fan serii kolejną historię w tym uniwersum przyjmie z otwartymi rękami, a trzeba przyznać, że ta historia jest całkiem dobra. Z drugiej strony gameplay ma tyle problemów, że odnoszę wrażenie, że ludzie, którzy w ciemno polecali ten tytuł, chyba grali w inną grę. Dodatkowo ciągle towarzyszyło mi wrażenie, że gra nadal potrzebowałaby jeszcze kilku miesięcy w deweloperskim piekarniku, by chociaż doszlifować te wydajnościowe problemy. Reasumując, czy warto kupić? Myślę, że tak, ale nie jestem pewien, czy w tej chwili. Mimo iż premierowa cena nie była straszna i pojawiły się już pierwsze obniżki, to myślę, że ta cena jeszcze będzie spadać dosyć szybko. A w międzyczasie pewnie ekipa z Hangar trzynaście poprawi przynajmniej część najbardziej irytujących bolączek w jakichś patchach. I to w zasadzie tyle z mojej strony. Dzięki wielkie, jeśli obejrzeliście tą recenzję do końca. Jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, a jak chcecie zaszaleć, to można też zasubskrybować kanał. No i co? Do następnego.
Buona festa, Angelo!